Witam i zapraszam na drugi konkurs tegorocznego Pucharu Świata w skokach narciarskich. Dziś przed nami kolejne zmagania na skoczni Lysgårdsbakken w Lillehammer. Jest to obiekt K sto dwadzieścia trzy. Emocji z pewnością nie zabraknie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, kciuka, komentarza i zaczynamy. Pięciu zawodników odpadło w kwalifikacjach, byli to Kaliniczenko, Wasiliew, Czekon, Kaczyna i Muhammad Ali Bedir. Zaczyna Ilja Mizernych. Jego wynik to niespełna sto punktów. Felix Trunz prezentuje się lepiej, a Roman Koudelka pomiędzy nimi. Sakutaro słabo, teraz Erik Belshaw. Pierwszy z Amerykanów skacze najsłabiej dotychczas, niecałe siedemdziesiąt punktów. Kasperi Valto na miejscu drugim, a teraz Niko Kytosaho. Alex Insam najlepiej, sto jedenaście i jedna dziesiąta punktu, nota łączna Włocha. Remo Imhof poza piątką. Świetny skok oddał Fatih Arda Ipcioglu, sto czternaście i sześć dziesiątych. To jest nowy lider Jason Colby na miejscu drugim, a teraz Jakub Wolny, który pokonuje Turka o osiem dziesiątych. Marusiak nowym liderem. Lauro Kos nie dał rady. Nakamura świetnie. Markus Eisenbichler drugi, wczoraj także punktował. Antti Aalto za Jakubem Wolnym, a teraz Dawid Kubacki, który zajmuje drugie miejsce. Dobry skok. Bickner także ma apetyt na punkty Pucharu Świata, jest trzeci, ale spycha go zaraz na miejsce czwarte Kamil Stoch, który wskakuje na miejsce trzecie. Domen o cztery dziesiąte punktu lepszy od Nakamury, Zografski dopiero piąty. Willumstad. Dobry skok Norwega, będzie nowym liderem. A teraz Ryoyu o osiem dziesiątych pokonuje Willumstada. Zniszczoł dopiero piąty, ale będą punkty Pucharu Świata dla Olka. Valentin Fuber dobrze, trzecie miejsce. Peyer słabo, Estvold świetnie. Marius Lindvik najlepiej, sto czterdzieści pięć i cztery dziesiąte. Paweł Wąsek drugi. Artti Aigro jednak lepiej od Pawła i teraz to on jest drugi. Forfang trzeci, także lepiej od Pawła. Franz słabo, Halvor Egner Granerud poza piątką, Lanišek drugi, minimalnie przed Aigrą. Hayböck czwarty, Raimund zaprezentował się poniżej oczekiwań, Kargeiger zajmuje miejsce drugie. Timiego Zajca nie ma w czołówce, Ren Nikaido znowu zachwyca, a więc leży mu Lysgårdsbakken, wczoraj po pierwszej serii trzeci, później szósty ostatecznie, dzisiaj także może być miejsce w czołowej trójce.
Maximilian Ortner dzisiaj lepiej niż wczoraj. Wczoraj czternasty. Gregor Deschwanden poza czołówką, mimo że wczoraj przecież skakał rewelacyjnie. Daniel Tschofenig. To może być jego zwycięstwo, ale Kraft sto pięćdziesiąt sześć punktów. Paschke sto pięćdziesiąt siedem i sześć, niesamowity poziom konkursu. Jan Hoerl sto pięćdziesiąt sześć i osiem, a więc po pierwszej serii Paschke, Hoerl, Kraft, Tschofenig, Nikaido, czołowa piątka. Ortner, Lindvik, Geiger, Lanisek, Aigro, dopełnienie dziesiątki. Na miejscu szesnastym Paweł Wąsek, a trójka Polaków jest na miejscach od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego, Zniszczoł Kubacki i Stoch odpowiednio. Bez awansu Jakub Wolny, trzydziesty szósty. On nie będzie miał po dwóch konkursach Pucharu Świata żadnych punktów. Miejmy nadzieję, że na Rukatunturi te punkty zdobędzie. Zaczyna serię finałową Timi Zajc. Awansował rzutem na taśmę, ale kilka punktów zapewne zdobędzie, bo wyprzedził i Bicknera, i Zografskiego, i niestety także i Kamila Stocha. To w tym momencie ostatni, Kubacki trzeci. Aleksander Zniszczoł pokonał Timiego Zajca, Nakamura piąty. Domen Prevc dopiero czwarty. Halvor Egner Granerud po pierwszej serii dwudziesty drugi, teraz będzie awans. Huber także nieźle, jest szansa na czołową dwudziestkę. Ryoyu za Granerudem. Estvold drugi, Paweł Wąsek. Jest pierwsze miejsce. Przegrywa jednak z Forfangiem i to wyraźnie, ale Forfang potrafi oddać jeden świetny skok. Zwykle jeden, bo rzadko mu się zdarzają dwa. Wellinger dwieście osiemdziesiąt osiem i jedna dziesiąta, to jest nowy lider, Sundal tuż za nim. A teraz Michel Hayböck dwieście dziewięćdziesiąt punktów przekroczone. Jajgro po pierwszej serii był dziesiąty, ale teraz nie był w stanie zająć miejsca w piątce. Hayböck, Wellinger, Sundal, czołowa trójka, Karl Geiger poza piątką, Lindvik trzeci, będzie w dziesiątce. Maximilian Ortner dzisiaj także w dziesiątce, a nawet w siódemce. Ren Nikaido rewelacyjnie o osiemdziesiąt punktu pokonał Michela Hayböcka. Ale Rena pokonuje Daniel Tschofenig. Ponad trzysta punktów, ponad trzysta ma także Stefan Kraft. Jan Hoerl trzysta trzynaście i osiem dziesiątych punktu i czy wygra Hoerl czy Paschke? Wygrał Jan Hoerl po raz drugi. A więc komplet punktów na razie po dwóch konkursach w Lillehammer na koncie Jana Hoerla. Drugi Jan Pius Paschke, trzeci Stefan Kraft, pio-, czwarty Daniel Tschofenig, piąty Ren Nikaido, szósty Hayböck, siódmy Ortner, ósmy Wellinger, dziewiąty Lindvik, dziesiąty Sundal. Szesnasty Paweł Wąsek, dwudziesty pierwszy Aleksander Zniszczoł, dwudziesty siódmy Dawid Kubacki i trzydziesty Kamil Stoch. Jeśli się podobało, zostaw suba, kciuka i komentarz i do usłyszenia podczas kolejnej transmisji. Do usłyszenia. Na razie.